Cześć, podróżnicy i odkrywcy kultury świata. W tym nowym odcinku przeniesiemy się do niesamowitego zakątka Afryki, gdzie pradawne tradycje splatają się z autentycznym i pełnym życia stylem bycia, który wydaje się jakby wyjęty z baśni. Mowa o Masajach, jednej z najsłynniejszych i najbardziej fascynujących plemion Afryki, które zamieszkuje głównie regiony Kenii i Tanzanii. Dziś opowiem Wam, jak wygląda życie członków tego wyjątkowego plemienia, ich zwyczaje, wierzenia, a także o kobietach Masajach, ich niezwykłej urodzie, barwnym życiu i roli w kulturze masajskiej. Ale najpierw pobierz nasz ekskluzywny przewodnik podróżniczy z linku w bio i odkryj najlepsze wskazówki, jak eksplorować świat. Nie przegap tego! Dodatkowo zapraszamy Cię do dołączenia do naszej społeczności, kliknij przycisk subskrybuj i aktywuj powiadomienia. Zostań z nami do końca tego filmu, aby dowiedzieć się więcej o tym wspaniałym kraju. Zaczynajmy naszą przygodę! Masajowie to jedno z najbardziej znanych plemion Afryki, a ich historia i kultura są równie bogate, co głębokie. Pochodzący z Kenii i Tanzanii, Masajowie należą do grupy etnicznej Nilotów, a ich obecność w regionie sięga kilku wieków. Uważa się, że Masajowie migrowali na południe z północnej Afryki, przynosząc ze sobą bogatą tradycję pasterską. Plemię to jest znane ze swojego koczowniczego stylu życia, skoncentrowanego na hodowli bydła, szczególnie krów, które mają symboliczne i praktyczne znaczenie w ich kulturze. Na przestrzeni wieków Masajowie zdołali zachować swoje tradycje i styl życia pomimo zewnętrznych nacisków, takich jak kolonizacja europejska i modernizacja. Dziś Masajowie są znani z silnego związku z naturą, umiejętności przetrwania w trudnych warunkach i głębokiego szacunku dla swoich zwyczajów. Jak wygląda życie Masajów? Życie Masajów charakteryzuje się silnym związkiem z ziemią i bydłem. Plemię mieszka głównie w moranach, tradycyjnych domach zbudowanych z gliny, słomy i drewna, które znajdują się w małych wioskach zwanych enkangami. Te domy są proste, ale funkcjonalne, zaprojektowane tak, aby wytrzymać upał i suchość otoczenia. Zabudowania są zwykle podzielone według płci. Kobiety mieszkają w domach blisko siebie, podczas gdy mężczyźni i wojownicy Masajowie mieszkają oddzielnie. Dla Masajów bydło jest nie tylko źródłem pożywienia, ale także symbolem statusu, bogactwa i władzy. Krowy są tak ważne, że stanowią integralną część masajskich uroczystości i rytuałów. Hodowla bydła to zadanie głównie mężczyzn, ale kobiety odgrywają kluczową rolę w zarządzaniu domem i codziennej opiece nad zwierzętami. Mleko, mięso i krew krów są podstawą diety Masajów. Mleko spożywa się na surowo lub fermentowane w postaci gęstego napoju zwanego mursik.
Ten sfermentowany napój ma specyficzny smak i jest uważany za święty zarówno w codziennym życiu, jak i podczas ceremonii religijnych. Ponadto krowy są używane do płacenia posagów w małżeństwach Masajów, co jeszcze bardziej podkreśla ich znaczenie w społeczeństwie. System społeczny Masajów opiera się na hierarchicznej organizacji, w której każdy członek ma określoną rolę. W większości to mężczyźni zajmują się opieką nad bydłem, ochroną plemienia i podejmowaniem decyzji politycznych. Kobiety natomiast są odpowiedzialne za utrzymanie domu, przygotowywanie jedzenia, zbieranie drewna na opał, wyrób ceramiki i wykonywanie innych niezbędnych prac domowych. Mimo to kobiety Masajowie mają szanowaną pozycję w społeczności, a ich praca jest kluczowa dla przetrwania grupy. Kobiety Masajowie są jedną z najbardziej fascynujących części tej kultury. Dzięki swoim kolorowym ozdobom, tradycyjnym strojom wykonanym z żywych tkanin i naszyjnikom z koralików są symbolem piękna i siły swojego plemienia. Ale poza swoim wyglądem kobiety Masajowie odgrywają fundamentalną rolę w tkance społecznej i rodzinnej plemienia. Piękno kobiet Masajów nie przejawia się jedynie w ich twarzach, ale także w detalach zdobiących ich ciała. Kobiety noszą szukas, rodzaj pasiastych tkanin, i beadwork, ozdoby z koralików, które symbolizują nie tylko ich status społeczny, ale także ich osobistą historię. Naszyjniki, bransoletki i kolczyki z koralików mają głębokie znaczenie. Kolory koralików wskazują etap życia, w którym się znajdują, oraz ich stan cywilny. Kobiety zamężne noszą bardziej wyszukane ozdoby z koralików i używają bardziej złożonych kolorów, podczas gdy młode, niezamężne kobiety wybierają prostsze wzory i mniej zdobne kolory. Włosy również mają symboliczne znaczenie. Kobiety niezamężne zazwyczaj noszą krótkie włosy lub ogolone głowy, podczas gdy zamężne pozwalają włosom rosnąć. Strzyżenie włosów jest także częścią rytuałów inicjacji w dorosłość. Ozdoby i wygląd kobiet Masajów są formą kulturowej ekspresji i tożsamości. Kobiety Masajów są niezwykle odporne i aktywne. Choć ich codzienne obowiązki są wymagające, są także częścią dynamicznej społeczności, gdzie współpraca jest kluczowa. Kobiety prowadzą lokalne targi, na których sprzedają produkty takie jak mleko, miód i rękodzieło. Wiele kobiet Masajów zajmuje się produkcją rękodzieła, zwłaszcza ozdób z koralików, które następnie sprzedają turystom i na lokalnych rynkach, co daje im pewną niezależność ekonomiczną. Pomimo tradycyjnych ograniczeń, kobiety Masajów coraz częściej angażują się w działalność poza domem. W ostatnich latach wzrosła liczba kobiet Masajów uczestniczących w edukacji oraz odgrywających aktywne role w organizacjach społecznych i projektach rozwojowych. Kobiety Masajów przełamują stereotypy i torują drogę dla przyszłych pokoleń.
Małżeństwo w plemieniu Masajów. Małżeństwo w plemieniu Masajów jest ważną instytucją regulowaną przez tradycyjne normy. Tradycyjnie małżeństwa są aranżowane między rodzinami, a cena za pannę młodą jest zwykle płacona w bydle. Mężczyźni często mają kilka żon, ale kobiety odgrywają kluczową rolę w domu. Żony współpracują, aby utrzymać rodzinę i dom, a harmonia między nimi jest niezbędna dla dobra wszystkich. Rola rodzinna. Matki Masajów są centralnymi postaciami w rodzinie. Są odpowiedzialne za wychowanie dzieci, szczególnie w zakresie tradycyjnych nauk Masajów. Dzieci uczą się wartości i zwyczajów plemienia, a kobiety odgrywają kluczową rolę w przekazywaniu tych nauk. Atrakcje turystyczne. Poznanie kultury Masajów. Jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak wygląda życie Masajów, najlepszym sposobem na odkrycie tego jest wizyta w Kenii i Tanzanii, gdzie można spotkać wiele społeczności Masajów prowadzących tradycyjny styl życia. Oto kilka miejsc, których nie możesz przegapić. Pierwszy rezerwat narodowy Masai Mara, Kenia. To jedno z najsłynniejszych miejsc w Kenii, znane nie tylko z dzikiej przyrody, zwłaszcza wielkiej migracji G N U, ale także z bliskości wiosek masajskich. Możesz odwiedzić pobliskie społeczności Masajów, aby poznać ich życie i tradycje, jednocześnie ciesząc się niesamowitym safari. Drugie Serengeti, Tanzania. W tym słynnym parku narodowym w Tanzanii można znaleźć wiele społeczności Masajów, ponieważ region ten jest sercem historii tego plemienia. Serengeti jest znane nie tylko z różnorodności biologicznej, ale także z wiosek masajskich rozsianych po jego krajobrazie. Trzecie jezioro Natron, Tanzania. Choć jest to miejsce odległe, jezioro Natron słynie ze swoich słonych wód i niesamowitego widoku na wulkan Ol Doinyo Lengai. Społeczności Masajów zamieszkujące okolice jeziora zachowały swoje zwyczaje i tradycje w nienaruszonym stanie, a odwiedzanie ich to okazja do szacunkowego poznania ich kultury. Czwarte wioski Masajów w pobliżu Nairobi, Kenia. Na obrzeżach Nairobi można odwiedzić niektóre wioski masajskie, które umożliwiają turystom doświadczenie ich codziennego życia, uczestniczenie w ich tańcach i poznanie ich systemu wierzeń oraz codziennych zajęć. Życie Masajów to świadectwo odporności, tradycji i kultury. Ich kobiety, z wyjątkowym pięknem i fundamentalnymi rolami w społeczeństwie, są sercem tej tętniącej życiem społeczności. Jeśli kiedykolwiek zdecydujesz się odwiedzić Kenię lub Tanzanię, nie przegap okazji, aby poznać to niesamowite plemię i odkryć jedną z najbardziej fascynujących kultur na świecie. Pamiętaj, że zawsze ważne jest podróżowanie z szacunkiem i otwartym sercem, aby uczyć się i rozumieć lokalne zwyczaje. Przygotuj więc swój plecak i przygotuj się na jedno z najbardziej wzbogacających doświadczeń w swoim życiu.
Do zobaczenia, podróżnicy! I tak dotarliśmy do końca filmu. Jeśli dotrwałeś z nami do tego momentu, bardzo dziękujemy za obejrzenie całego materiału. Nie zapomnijcie polubić tego filmu i zasubskrybować kanału, aby nie przegapić kolejnych przygód poznawania świata. Włączcie powiadomienia, aby być na bieżąco z nowymi treściami. Nie zapomnijcie również pobrać naszego ekskluzywnego przewodnika podróżniczego z linku w bio i odkryć razem z nami najlepsze wskazówki dotyczące eksplorowania świata. Do zobaczenia wkrótce!